Kiedy myślimy o bitcoinie, co pierwsze przychodzi do głowy? Prawie zawsze to samo. Cyfrowa waluta, prawda? Pieniądz internetu. I w sumie nic w tym dziwnego, bo tak go nam od początku przedstawiano. Ale zatrzymajmy się na chwilę. A co jeśli to całe podejście jest błędne? Co jeśli patrzymy na bitcoina przez zupełnie zły pryzmat i jego prawdziwa rewolucyjna rola nie ma prawie nic wspólnego z finansami? Okej, zanurzmy się w ten temat. A naszym przewodnikiem będzie praca dyplomowa z M I T. Co ciekawe, napisał ją ktoś, kogo raczej nie kojarzylibyśmy z tym światem. Jason P. Lowery, major amerykańskich sił kosmicznych i stypendysta Obrony Narodowej. I tu jest sedno, właśnie w tym cytacie. Lowery mówi: przestańmy analizować bitcoina jak ekonomiści, a zacznijmy patrzeć na niego jak strategzy wojskowi. On nawet tworzy nowe pojęcie, software, żeby opisać tę zupełnie nową, no właśnie, zdolność. Żeby w ogóle zrozumieć tę teorię, musimy najpierw pojąć jedno absolutnie fundamentalne rozróżnienie, którego dokonuje autor. Chodzi o dwa kompletnie różne rodzaje władzy. Z jednej strony mamy więc siłę fizyczną. To jest surowa, niezaprzeczalna energia. Wyobraźmy sobie moc silnika odrzutowego. Nie da się z nią dyskutować, po prostu jest. Z drugiej strony jest siła abstrakcyjna. Ona działa, bo my wszyscy zgadzamy się, że działa. To jest na przykład autorytet sędziego. Jego władza nie bierze się z siły mięśni, ale z naszej wspólnej wiary w system prawny. I tu dochodzimy do kluczowej różnicy – podatności na manipulacje. Siła fizyczna, jak ta, którą dysponuje pilot myśliwca, jest czymś zewnętrznym. Nie da się jej oszukać. Waty to waty, kropka. Ale siła abstrakcyjna? Cóż, ona jest wewnętrzna dla systemu wierzeń, a to oznacza, że można nią manipulować. Można zmienić prawo, podważyć autorytet, znaleźć luki. Dobrze, a teraz zobaczmy, jak to wszystko ma się do naszego cyfrowego świata. Według Lowery'ego cały nasz cyfrowy świat, dosłownie cała infrastruktura, opiera się wyłącznie na tej abstrakcyjnej władzy. Administratorzy serwerów, programiści, to oni mają niemal boską kontrolę. Mogą w każdej chwili zmienić zasady. W tym świecie nie ma nic, co byłoby zakotwiczone w fizyce. To system, który w całości opiera się na zaufaniu do ludzi, co czyni go z natury, no cóż, bardzo kruchym. I to prowadzi nas do absolutnie kluczowego pytania. Skoro cyberprzestrzeń jest tak delikatna i podatna na manipulacje, to czy jest jakiś sposób, żeby wprowadzić do niej coś realnego? Coś namacalnego i niezmiennego? Czy da się tam w ogóle użyć siły fizycznej? No i właśnie tutaj, zdaniem autora, na scenę wchodzi Bitcoin, a mówiąc ściśle, jego serce, czyli mechanizm konsensusu zwany Proof of Work, dowód pracy.
I to jest genialne, bo to pokazuje, że dowód pracy jest czymś znacznie, znacznie więcej niż tylko metodą tworzenia nowych monet. Autor twierdzi, że to jest tak naprawdę model bezpieczeństwa. Każda, absolutnie każda próba oszustwa w tym systemie wymaga zużycia prawdziwej fizycznej energii elektrycznej. Atakujący nie walczy z linijkami kodu, które można jakoś obejść. Walczy z prawami termodynamiki. A z nimi, jak wiemy, się nie negocjuje. I to jest ten moment, aha, mamy do czynienia z przełomem. Zamiast opierać bezpieczeństwo systemu tylko na abstrakcyjnych regułach w kodzie, Proof of Work kotwiczy je w czymś niepodrabialnym. W koszcie energii. Wszystko to prowadzi nas do wielkiego finału argumentacji Lowery'ego i jego nowego terminu. Softwar. Tak, to nie jest literówka. To celowe połączenie słów software i war, czyli wojna. Zdaniem autora to jest zupełnie nowa kategoria technologii, technologii, która pozwala narzucić swoją wolę w świecie cyfrowym poprzez, no właśnie, narzucanie realnych fizycznych kosztów. Ten cytat podsumowuje to idealnie. W systemie opartym na abstrakcyjnej władzy ranga, koneksje, wpływy mogą dać komuś przewagę. Ale w systemie opartym na watach liczy się tylko surowa energia. To czyni go fundamentalnie sprawiedliwym i odpornym na polityczne gierki. Więc jaki jest z tego wniosek? Taki, że być może powinniśmy patrzeć na Bitcoina jak na narzędzie do obrony cyfrowej suwerenności. Tak jak państwo bronią swoich fizycznych granic, tak protokół typu software może bronić tych cyfrowych, sprawiając, że atak staje się po prostu zbyt drogi pod względem zużytej energii. No dobrze, to teraz spójrzmy szerzej, bo jeśli ta interpretacja jest choć w części prawdziwa, to jej konsekwencje są, cóż, gigantyczne. Mówimy tutaj o potencjalnie zupełnie nowym polu bitwy. O miejscu, gdzie siłę można projektować bez użycia czołgów i rakiet. O zdolności do zabezpieczenia najważniejszych danych i systemów w sposób odporny na klasyczne cyberataki. To naprawdę mogłoby wywrócić stolik w globalnej rywalizacji mocarstw. I właśnie z tym pytaniem na koniec zostajemy. Teoria majora Lowery'ego jest radykalna, to pewne. Zmusza do myślenia. I niezależnie od tego, czy ktoś się z nią zgodzi, czy nie, jedno jest pewne. Rzuca ona kompletnie nowe światło na technologię, o której myśleliśmy, że wiemy już prawie wszystko.